Witamy wszystkich widzów przed ekranami, nie tylko telewizorów. Atmosfera na trybunach coraz gorętsza. Wszyscy wyczekują już pierwszego gwizdka. Na stanowiskach komentatorskich meldują się gotowi do akcji Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Piast Gliwice zmierzy się z Jagiellonią Białystok.
Mam przeczucie, że dzisiaj nie będziemy się nudzić, a jak dobrze pójdzie, zobaczymy też kilka bramek. W każdym razie tego nam właśnie życzę.
A teraz oglądamy jedenastkę Piasta Gliwice. Widać, że zamierzają atakować, prawda?
Wszystko na to wskazuje, bo ustawienie 1-3-4-3 nie bardzo nadaje się do tego, żeby stawiać zasieki przed własną bramką. Daje jednak możliwość osaczenia rywala na jego połowie, szybkiego podejścia do obrońców, a do tego pozwala atakować zarówno środkiem, jak i skrzydłami. W każdym razie możemy chyba spodziewać się falowych ataków i dużej intensywności w grze.
Spójrzmy teraz, jakim składem gra dzisiaj Jagiellonia Białystok. Zdecydowali się zagrać odważniej i stawiają na formację 1-3-4-3.
Współczesny futbol polega na płynnym przechodzeniu z obrony do ataku i odwrotnie, a takie ustawienie świetnie się do takiego stylu gry nadaje, choć wymaga niespożytych sił od zawodników. W każdym razie w teorii gwarantuje im to przewagę nad rywalem w każdej części boiska, choć wszystko oczywiście zależy od wykonania.
Bomba w górę! Gramy! Michał Chrapek. Taras Romańczuk był w dobrym miejscu. Przejmuje piłkę. Pospisil. To była co najmniej interwencja spotkania. Brawo! Uratował zespół. Trudno z góry przesądzać, który z piłkarzy indywidualną akcją rozstrzygnie losy spotkania, ale na pewno sporo możemy się spodziewać właśnie po tym zawodniku. Czy oceniasz to podobnie, Jacku?
Ma w ostatnim czasie znakomitą passę, zdobył w trzech ostatnich meczach 3 bramki dla swojego zespołu.
Oj, dobry pomysł! Tyle, że wykonanie już nie najlepsze.
Minimalnie niecelnie. Szkoda. Następnym razem powinno się udać.
Piast Gliwice buduje akcję ofensywną. Podanie do Michała Chrapka. Czy będą zaraz prowadzić? Mądrze piłka wycofana ze skrzydła. Próbuje szczęścia. Zablokowany ten strzał. Co teraz zrobi Chrapek? Co za obrona! Nie ma bramki!
Świetna interwencja. Co tam się stało?
Teraz z rogu na 11 metr. Nie najlepszy strzał głową. Łatwo pada łupem bramkarza.
Dla golkipera tej klasy to musiała być kaszka z mlekiem.
Jagiellonia ma miejsce na skrzydle. Skuteczna presja i mamy piłkę poza polem gry. Wznowią rywale. Jednak tracą teraz tę piłkę. Konczkowski przy piłce. Ryzykownie, ale skutecznie.
No tak, żeby być arbitrem trzeba mieć grubą skórę. Kibice go teraz rugają, ale skoro nie widział tam faulu na karnego, to gramy dalej.
Nieodpowiedzialnie teraz. Bardzo groźna strata piłki. Świetnie się teraz zastawia. Widać, że umie to robić.
Piast rusza do przodu. Czy będzie zagrożenie? Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, ale to już jest nieaktualne. Piłkę mają rywale. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Nie udało się utrzymać piłki. Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić. Teraz przed szansą. Akcja jeszcze się toczy. Blokuje uderzenie. Teraz strzał z dystansu. Znowu doskonale zablokowane uderzenie. Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają. Podanie do Michała Chrapka. Ale strzał zablokowany. No, chyba trafi! Brawo, cudowna parada. Będą to pokazywać w skrótach. Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Wrzutka z rogu nieudana, wprost do bramkarza. Podanie do Pospisila. Przykryl przy piłce. Oj, rywal w zasadzie nie musiał się nawet wysilać. Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? Za chwilę możemy mieć centrę. Teraz bardzo ciekawa centra na dalszy słupek. Pospisil. Tomasz Przykryl. Mija teraz bez kłopotu. Nie tak to powinno wyglądać. Techniczny błąd, piłka poza boiskiem.
Ładnie teraz w tych ostatnich minutach Piast Gliwicka ekipa wyraźnie teraz przeważa. Mocno przycisnęli, zagrażają bramce przeciwników, ale nadal nie udało im się zadać decydującego ciosu. Są jednak zdecydowanie bliżej prowadzenia.
Piłka chodzi jak po sznurku, od zawodnika do zawodnika. Piłka poza boiskiem, grę rozpocznie więc bramkarz.
Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Ależ teraz piękne zagranie na dobieg. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Jak oceniasz jego dotychczasowy występ, Jacku? Myślę, że w drugiej połowie będzie musiał zagrać lepiej. Bomba w górę! Gramy! Rozległ się gwizdek. Ruszamy! Przed nami druga połowa tego spotkania. Bardzo dobra interwencja. Piast Gliwice buduje akcję ofensywną. Ciągle remis, ale nie grają gorączkowo. Zablokowany ten strzał. Jesteśmy coraz bliżej bramki, robi się groźnie. Martin Konczkowski. Fatalne podanie. Piłka w zasadzie sama trafiła do rywala. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Takie zagranie nie mogło zagrozić bramce. Popatrzmy, bo może być teraz groźnie. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Piłka do Tarasa Romańczuka. Podania w takim miejscu zawsze są groźne. František Plach cudownie broni. Wyłapana piłka po tym strzale.
Nie było tu większego zagrożenia. Piłka prosto w ręce.
Łatwo nie było, ale piłka utrzymana w boisku.
Piastunki wróciły z naprawdę dalekiej podróży. Kibice wiedzą, że ich ulubieńcy potrzebują teraz dopingu, by wykrzesać z siebie nowe siły.
Atak na rywala i odbiór piłki. Przejmuje teraz spokojnie piłkę.
Jagiellonia traci piłkę. Michał Chrapek. Błąd, strata Piasta. Jagiellonia ma miejsce na skrzydle. Ma czas, by dopieścić tę wrzutkę. Do Tarasa Romańczuka. Podanie do Pospisila. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Trzeba dobrze rozegrać rzut rożny, wykorzystać okazję na objęcie prowadzenia. A zatem akcja, reakcja. Mamy zmianę i w jednej, i w drugiej drużynie. Centra w pole karne. Nie udało się dograć z rożnego do partnera. Rywal był szybszy. I strata. Fatalne zagranie. Jest podanie. Jak to się rozwinie? Pospisil. Jest podanie w tercji ofensywnej. Bramka coraz bliżej. Czy wyjdą na prowadzenie? Trzeba się tutaj było wyciągnąć. Piękna obrona.
Wreszcie okazja, aby objąć prowadzenie. Słychać, że docenili to kibice. Teraz tylko nie zmarnować szansy.
Głęboko w pole karne zagrywa. Nie tym razem. Rywale neutralizują zagrożenie z rożnego. Mocno się teraz cofają. Zapraszają wręcz do pressingu. I czy będzie gol? Była teraz szansa na otwarcie wyniku spotkania przez Piasta.
Ale trzeba wykorzystywać tak dobre okazje.
I w drużynie Piasta wchodzi rezerwowy.
Ładnie rozgrywają tę akcję, cierpliwie czekają na jakiś błąd rywala w ustawieniu. Czy ta okazja da prowadzenie? To musi wejść! Postawił na siłę przy tym strzale.
I to się nie opłaciło. Z takiej odległości powinien uderzać technicznie.
Zmiana w zespole Jagiellonii. Przykrył. Michał Żyro. Jagiellonia w natarciu może zagrozić teraz rywalom. Wybicie. Obrońca pokazał, że zna swój fach. Ależ kapitalne zachowanie w obronie. Uratował swój zespół bez dwóch zdań. Piłkę przyjął Przykryl. Co za reakcja! Tylko bramkarzowi zawdzięczają to, że wciąż remisują.
Ręce same składają się do oklasków. Sytuacja była bardzo trudna.
Głęboka ta centra z narożnika. Niewykorzystany stały fragment gry, piłkę wybijają rywale. Znowu Gliwiczanie w próbie zdobycia zwycięskiej bramki. Koniec meczu blisko. Teraz albo nigdy. Podanie do Michała Chrapka. Ten strzał może zmienić wszystko. Ależ uderzenie! Aż szkoda, że minimalnie niecelne.
Zamysł dobry. Więcej takich prób, a któraś w końcu wejdzie.
Piast rusza do przodu. Czy będzie zagrożenie? Przekroczone przepisy i oczywiście rzut wolny. Aż się prosi, żeby go wykorzystać. Dobra interwencja. Pewny chwyt. Rzut wolny wykonany nieźle, ale ostatecznie nie zagroził poważniej bramce. Jeszcze 3 minuty. Tyle arbiter doliczył. Tomasz Przykryl. Żyro. Michał Żyro. Nadal utrzymuje się remis. To dobry moment, żeby Jagiellonia wyprowadziła nokautujący cios. Obrona, ale piłka w grze.